Tam, gdzie mamy spółki, no to trzeba się wytłumaczyć i na wszystko musi być, na wszystko musi być papier. Ale w jednoosobówce, w przypadku freelancerów, firma, firma to my. Dlatego w przypadku tej gotówki, żywej gotówki, kiedy płacimy, płacimy pieniędzmi, raczej bym nie bawił się w tematy wypłat i nie, nie, to jak ja teraz już nie mam pieniędzy przy sobie, a z firmowych nie pożyczę, tylko żyłbym normalnie dla swojego własnego komfortu. Natomiast fajnie byłoby, gdybyśmy na koniec miesiąca byli w stanie, za, znaczy najlepiej po każdym dniu, ale na koniec miesiąca, żeby sobie zapisać, ile poszło na nasze wydatki prywatne. I tu jest dosyć duży problem, bo jak siadamy do budżetu i pytam się ludzi, ile wyciągnąłeś kasy z firmy, drapią się po głowie i mówią, nie wiem, nie pamiętam, tyle, ile trzeba było. No. Przy czym ja też rozróżniam freelancerów, nie uważam, że to są przedsiębiorcy, znaczy mają przedsiębiorcze myślenie, ale przedsiębiorca dla mnie to jest osoba, która jednak zatrudnia ludzi i organizuje ich pracę. W momencie, tak jak w kwadrancie przypływu pieniędzy, w momencie jak sam wchodzę i sam jestem wyrobnikiem tutaj, no to wtedy jestem osobą samo, samozatrudnioną. Jeśli, nie wiem, pracujemy na wysokich marżach, nie wiem, moja godzina powiedzmy kosztuje kilkaset złotych konsultacji, a gdybym był właśnie robotnikiem, na przykład na budowie, <clears throat> to moja godzina, gdybym wystawiał faktury, pewnie by kosztowała pięćdziesiąt złotych, bo miałbym dosyć dużą konkurencję i łatwo przeliczyć te rzeczy, bo to nie jest praca koncepcyjna, tylko taka po prostu, po prostu praca fizyczna. Więc są freelancerzy, którzy i tak się muszą złapać w widełkach, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt złotych ich robocza godzina, a są osoby, które mogą sobie pozwolić na więcej, no ale wtedy rzadziej, jakby nie mają takiego psychologowie, trenerzy personalni, tam się wtedy płaci lekarze sto pięćdziesiąt, to są freelancerzy, nie? U lekarzy sto pięćdziesiąt złotych za, za dwadzieścia minut wizyty. Powiedzmy płacisz, fajna, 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 fajna stawka. Więc z tej perspektywy uważam, że większość osób ma dosyć duży problem, żeby sobie te rzeczy porozdzielać, dlatego że często firm, firma to my. Cały czas pamiętajmy o tym, że mierzmy siły na zamiary. Jeśli ktoś jest, kto nas słucha, jest freelancerem, nie zatrudnia żadnych ludzi, to tak naprawdę, no, ja nawet nagrałem specjalny budżet dla freelancerów, żeby im za dużo nie mieszać, to raczej jesteś normalnym pracownikiem, tylko część w tym budżecie możesz mieć wyższe trochę przychody i tam dołożysz sobie powiedzmy ZUS i podatki. Natomiast taki normalny budżet z tymi wszystkimi wyliczeniami warto zacząć sobie robić wtedy, kiedy planujemy lub już zaczynamy zatrudniać pracowników, nieważne w jakiej formie, czy to będzie umowa cywilnoprawna, czy to będzie zlecenie, czy to będzie umowa, czy to będzie umowa o pracę <clears throat> tutaj, to wtedy warto już sobie zrobić budżet, kiedy pojawia się majątek firmy, jakieś materiały, towary w naszej firmie, zaczynają się poważniejsze przepływy, to wtedy warto sobie zrobić budżet, taki typowy firmowy.
Okej. No ale zobacz, tak jak, no ja mogę być takim case'em, no bo ja nie jestem przedsiębiorczą osobą, absolutnie nie, ja jestem freelancerem, też nie chcę zatrudniać ludzi, więc myślę, że tutaj do, do mojego pytania będę świetnym przykładem.
Ale jeżeli ja, wiesz, no okej, coś mam, przydałaby się reklama w internecie i taka mentalność, że ja mam to wydać ze swoich pieniędzy, to już jest trudniej, prawda?
Mhm.
A gdyby tak właśnie rozdzielenie tego, czy to, to jest moja po prostu wizja taka piękna i się tak nie da, ale rozdzielenie tego na taką kupkę, okej, to tutaj mm, wypłata będzie taka dla mnie, a to jest do rozdysponowania na, na jakieś koszty właśnie firmowe i tutaj mogę marketing w to wdrożyć.
<clears throat>
Czy to zadziała?
Znaczy wiesz, Agata, to tak, to tak jak w domu, tak? Nie wiem, masz dzieciaka i wiesz, że nie wiem, dwa tysiące na, te, na to dziecko wydacie wspólnie e, co miesiąc. Jeszcze nie wiesz na co, znaczy może, może wiesz, że tam, nie wiem, szkoła czy jakieś zajęcia e, to będzie czterysta złotych, jakieś tam konto, e, fundusz inwestycyjny pięćset złotych, ale reszta, no to nie wiem, jakieś ciuszka mu kupię czy coś. I wpisuję sobie to w budżet. I kiedy prowadzisz biznes, jesteś freelancerem, to ten budżet będzie bardzo podobny do budżetu domowego. Mówię o tym w takim kontekście, że przy freelancerach on głównie będzie się skupiał na kosztach, czyli w tym przypadku, ok, na marketing będę co miesiąc wydawała tysiąc złotych, albo no wydam pięć procent od moich przychodów. No ale teraz patrzymy na przychody, no kurczę, no mniej więcej to przychody wynoszą piętnaście do dwudziestu miesięcznie. Aha, no to i tak jest tysiąc czy tysiąc dwieście. No i wpisuję sobie tysiąc czy tysiąc dwieście. W momencie, jak sobie zapiszę po stronie, tak jak w budżecie domowym, po stronie wydatków, w tym u siebie w budżecie ten, ten wydatek, no to mentalnie sobie trzeba na to popatrzeć i powiedzieć, ok, wiem, że tyle będę musiała wydać. Kupię sobie konsultację u Agaty, u Grzesika czy u kogoś innego, ok, to sobie wpisuję, że tyle, że tyle sobie wy, że to tyle sobie wydam. To, to są same wydatki, czyli w tym kontekście budżet freelancera jest bardzo podobny do budżetu domowego, czyli wiem, że muszę tyle wydać. Tyle mnie kosztuje wynajem mieszkania, czy tam domu, tyle mnie kosztują czynsze, tyle kosztują mnie leki, ubezpieczenia, samochody mnie kosztują i wpisuję to w budżet. Sporo ludzi ma taki dylemat, mówi, kurczę, nie zostało za dużo pieniędzy, więc będę obcinać hajs właśnie na ten marketing i reklamę. No ja mam tak ułożone pliki, że pokazuję ważność tego, z czego powinniśmy obci- co powinniśmy obcinać. Akurat marketing, reklama i sprzedaż to jest ostatnia rzecz, z której rezygnujemy. Najpierw jest to administracja. I teraz w postaci przychodów, kiedy ktoś jest na etacie, to przychodem jest jego wypłata. Kiedy ktoś jest freelancerem, no to będzie jego faktury, które wystawi. Ale znowu, tak jak mówiłem o tych, o tych majstrach. Jeżeli ten freelancer pracuje przez dwadzieścia dni i on dziennie będzie miał przychodu tysiąc złotych, to jest dwadzieścia tysięcy przychodu, no bo u freelancera trudno wyciągnąć za, za godzinę pracy więcej niż stówę generalnie, od osiemdziesięciu do powiedzmy do stu dwudziestu złotych sobie kasują tutaj, to jego przychód będzie bardzo podobny do tego, co się będzie działo, kiedy byłby na etacie. Więc dlatego ja nawet jak zrobiłem budżet dla freelancerów, to on jest banalnie prosty. Jedyne, jedyne skomplikowana rzecz jest taka, kiedy pokazuję na jakimś tam kolejnym arkuszu, co się wydarzy, scenariusz, kiedy zaczniemy zatrudniać ludzi. Natomiast ten poważny budżet, nazwijmy to poważny, w firmach zaczyna się wtedy, kiedy pojawiają się towary handlowe, kiedy pojawiają się materiały do produkcji, kiedy pojawiają się faktury, które nie tylko ja wystawiam, ale jeszcze inni ludzie wystawiają i pojawiają się należności. Kiedy kupujemy rzeczy na termin, pojawiają się zobowiązania, kiedy zaczyna, zaczynamy zaciągać kredyty na naszą działalność, kiedy w tym budżecie poza kosztami zaczynamy liczyć marżę, C M jeden, C M dwa, marżę pierwszą, marżę drugą, kiedy liczymy takie skomplikowane zyski, wynik operacyjny, EBITDA i wtedy, kiedy być może mamy jakichś wspólników do tego wszystkiego i musimy być na tyle transparentni, żeby później potrafić z kimś usiąść i powiedzieć, i pokazać, na czym poszły nam pieniądze. Więc mówiąc o finansach, na pewno mierzyłbym siły na zamiary. Jeśli ktoś jest osobą, która jest freelancerem, no to u mnie powinien sobie kupić budżet dla freelancerów i inwestycja mu się zwróci, nie wiem, tańszy niż zwykły kurs jakiegoś tam, nie wiem, projektowania stron kosztuje tutaj. Natomiast jeśli ktoś jest przedsiębiorcą w sensie takim, że rzeczywiście już ma jakiś oddział firmy sobie, znaczy oddział, jest jakiś tam budynek, wynajmują, czynsze płacą, zaczyna się organizacja pracy ludzi, no wiesz, nie, nie muszę mieć na etacie, mogę mieć wszystkich na działalności, ale mam jakieś tam swoje zobowiązania, no to wtedy się trzeba przysiąść, trochę, trochę więcej pogłówkować i więcej tabelek porobić. O, w ten sposób może.
Okej, okej.
Nie namawiam, krótko mówiąc, nie namawiam freelancerów, żeby y, tworzyli, żeby od razu sobie kopiowali budżet z dużych firm, bo to nie ma sensu.
Tak, no jak y, nawet oglądałam jeden twój film y, na, na YouTubie, y, to, to też tak mówię, kurczę, chyba nie, chyba nie dla mnie, ale <laughs> tak, chyba za trudny, nie chcę.
To jest chyba za trudne.
Przeraża. Y, I co ja mam tam włożyć? Nic. A jakby, bo rozumiem, że masz kurs dla freelancerów, a konsultacje też, czy, czy to raczej za, no bo wiadomo, nie wszystkim się zajmujesz, nie? Pewien próg.
To znaczy się tak, ponieważ jest taki biznes, jaki jest w, w tym momencie, więc my, może inaczej, ja prowadzę kilka firm, natomiast na sali szkoleniowej na przyszły rok mam zaplanowane, dwa tysiące dwudziesty pierwszy, mam zaplanowane siedemdziesiąt godzin, później już trochę, trochę mniej. To dużo więcej czasu teraz mam dla produkcji materiałów online'owych i zawsze proponuję, żeby ludzie zaczęli od online'ów, bo moje online również za-, zawierają webinary, czyli kupując sobie online, Poza tym, że sobie tam oglądasz w swoim tempie człowiek filmiki, może zadać pytanie wewnątrz kursu, to raz w miesiącu spotykamy się na takim naszym, nie na live, tylko na webinarze, kiedy można popracować konsultacyjnie. I od tego generalnie wszyscy zaczynają. Natomiast konsultacje takie jeden na jeden, ja wychodzę z założenia cztery godziny pracy klienta na naszą wspólną godzinę. Dlatego te konsultacje u mnie kosztują kilka stówek za godzinę, chociaż nie jestem jakiś tam najdroższy, uważam, że właściwie jestem tani. Natomiast e, tych godzin mam trochę ograniczonych w ciągu miesiąca. Ja przeznaczam około czterech dni, e, czyli łącznie około trzydziestu godzin na e, konsultacje. Najczęściej to są dwa dni takie jednodniowych konsultacji z klientami i z tego się robi i później zostaje jakieś piętnaście szesnaście godzin e, takich normalnych, komercyjnych. Więc odpowiadając na twoje pytanie, konsultacjami czekam z otwartymi ramionami na klientów, natomiast jest tutaj dosyć duże ograniczenie czasowe, więc czasem jest tak, że przepraszam, ale dopiero za miesiąc jest termin.
No, ale to dobrze świadczy, tak, że się kręci, więc to jest, wiesz, to jest dobry marketing, o tak o, powiem ci, że, że yy, to jest dobra rekomendacja. A to powiedz mi jeszcze, jakbyś tak miał yy, powiedzieć dla osób, które faktycznie mają problem z tym, dla firm, tak, nie dla freelancerów, taką najważniejszą <laughs> rzecz, albo krótkie podsumowanie tego, o czym rozmawialiśmy, od czego zacząć, jak się tego może nie bać, znaczy od czego zacząć to już mówiłeś, ale jak po prostu do tego podejść tak w trzech krokach?
No, nie wiem, czy w trzech krokach, ale podam receptę i co warto byłoby sobie zrobić. Pierwszą rzeczą, którą trzeba zrobić, właściwie w każdej firmie, policzyć sobie koszty roczne, takie, które zapłacimy zawsze, czyli nazywane inaczej kosztami stałymi. Nie ma znaczenia, czy powstaje sprzedaż, czy nie. To są koszty, które musimy ponieść. Jeśli mamy dostęp do wszystkich danych, byłoby cudownie. Oczywiście możemy to wziąć od księgowej, ale mamy sporo wydatków, które nie są kosztami księgowymi, więc czasem dajemy, nie wiem, płacimy za jakiś obiad z kimś i nie bierzemy faktury, jedziemy gdzieś i nie, nie, nie wpisujemy sobie w koszty, czy tam, nie wiem, <clears throat> jakieś pieniądze gubimy i nie, nie zapisujemy tego w koszty. Więc popatrzyłbym sobie na wszystkie koszty. Jeśli nie mamy dostępu do wszystkich danych, to zwiększyłbym tą kwotę kosztów przynajmniej o dwadzieścia procent rocznie. Chodzi o to, żeby sobie uchwycić. Następnie podzielmy to na miesiące, bo często ludzie mówią, nie, ja tam mam dziesięć tysięcy kosztów miesięcznych, ale jak sobie podzielą sto pięćdziesiąt rocznych na dwanaście, to to będzie więcej niż dziesięć tysięcy. Mówią, o kurczę, nie zdawałem sobie sprawy. Więc są takie rzeczy, abonamenty za coś, licencje, ubezpieczenia, jakieś dziwne opłaty, mandaty, koncesje i tak dalej. Czyli żebyś wiedzieć, ile wydajemy, ile nasza firma pochłonie pieniędzy rocznie, miesięcznie, podzielmy sobie to na dni pracy, czyli dzięki temu będziemy wiedzieć, ile kosztuje nas dzień pracy. Dzień pracy mojego salonu kosztuje dwa i pół koła. Więc dopóki nie, nie zarobię, nie mówię, nie mówię to o przychodzie, tylko dopóki nie zarobię dwóch marży, nie będę miał dwa i pół tysiąca złotych, to będę do tego dokładać. A później możemy sobie też, jak ktoś ma już ochotę, podzielić jeszcze na godzinę. To jest pierwsza rzecz, którą powinien zrobić każdy.
Drugą rzeczą, którą powinniśmy zrobić, to jest to, żeby sobie zrobić ten, policzyć wartość netto, czyli wpisać sobie, ile mamy kasy na kontach i gotówce, do tego napisać sobie fizycznie, ile mamy należności, czyli wystawione faktury, które nie zostały opłacone. Trzecia rzecz, ile mamy zapasów magazynowych, towary, materiały, rzeczy, które sobie kupu-, kupowaliśmy w cenach zakupu. I ostatnia rzecz, czy mamy jakiś majątek firmowy, który zamykając firmę byśmy sprzedali. Tutaj bierzemy sobie kwot, wartość rynkową, tylko to, co byśmy sprzedali. Nie tam, nie, nie wszystkie rzeczy, tylko kil-, kilka rzeczy, które mielibyśmy. Czyli to są te nasze, to są nasze aktywa, na których robimy biznes. Następnie spisałbym sobie wszystkie nasze pasywa, czyli ile dzisiaj wisimy pieniędzy. Zaczął się grudzień, kiedy nagrywamy ten podcast, więc muszę sobie policzyć, ile mam wynagrodzeń, które i tak muszę zapłacić za ten miesiąc, czynsze, jakich nie, jeśli nie zapłaciłem, podatki do państwa, yy, niezapłacone faktury za, za towar i tak dalej, niespłacone kredyty. Zrobienie sobie takiej, takiej prostej tabelki, to naprawdę nie ma, nie jest jakaś filozofia wielka, to jest na, na kartce papieru można zrobić, pokaże nam, gdzie są nasze pieniądze. Czasem ich nie ma na koncie, bo są na magazynie. I jak już te dwie rzeczy sobie zrobimy, to w zależności od tego, jaki rodzaj działalności prowadzimy, w przypadku firm handlowych popatrzyłbym sobie na swoje zapasy magazynowe. Czyli czy przypadkiem nie mam zbyt dużo towarów w niektórych asortymentach? Bo czasem jest tak, że ludzie nakupują pierdół i one leżą. Jeśli zobaczę, że no najlepiej sobie zrobić zestawienie tego, czego się coś nie sprzedawało przez ostatnie trzy miesiące. Jak już sobie to zrobimy, to sprawdziłbym, czy w ogóle to jest na magazynie, bo ktoś sobie kilka nazw pozakładał, czasem się rozeszło, zaginęło, czyli sprawdziłbym, czy rzeczywiście mamy ten swój, yy, mamy ten swój majątek. To są takie rzeczy, na które bym zwrócił uwagę. I ostatnia rzecz, zastanowiłbym się, ile będę potrzebować pieniędzy co miesiąc na wynagrodzenia. Jeszcze nie trzeba robić systemu wynagrodzeń, ale warto sobie uzmysłowić, w przyszłym roku będzie podstawa dwa tysiące osiemset wynosiła, plus te wszystkie koszty i tak dalej, plus to, co do, do, dajemy więcej pracownikom, ile mniej więcej będę potrzebować pieniędzy na wynagrodzenia. I jak sobie tak posiedzimy, inwentaryzując powiedzmy te nasze, nasze rzeczy, no to myślę, że to będzie już taki bodziec, że zachce nam się coś zrobić.